No, panie, 4. <laughs> Patrz, jak pięknie się ugina mój złamacz. Chodź zobaczyć. <laughs> Kurwa nie. Dzieciaku, z czym do ludzi?
Malutki, ale ładny. Chodź zobaczysz. Ale czarny. Ostatnia. Co mówisz? Nie widzę? No, panie, cztery. <laughs> Patrz, jak pięknie się ugina mój złamacz. Chodź zobaczysz. <laughs> Kurwa nie. No, chłopaku. Chodź zobaczysz, jak czwarty wygląda. Co? A ty nie musisz. Nie, taki. No malutki, no ale w końcu wiesz, wyrównałeś mi, nie?
Jeszcze nie.
<laughs> Jeszcze nie wiadomo.
4 się spięło.
No. Na tą wędkę to pierwsza, tak?
No, pierwsze branie na tą wędkę dzisiaj.
Długo, niedługo, ale walka wyrównana. Tego bączka to w wodzie wypuścimy.
To co, moi kochani, kończymy dzisiejszą sesję. Sesja nie wypadła źle, nie wypadła perfekcyjnie. Rano przyjechaliśmy, zapowiadało się elegancko. Siedzieliśmy w innym miejscu, karpiki się pięknie spławiały. Ja wyciągnąłem jednego, Daniel złapał dwa i brania ustały. Gdzieś od dziewiątej, o dziewiątej godzinie, nie?
O 9, no. Do 9 kopało, a potem przestało.
O dziewiątej brania ustały. Nic nie brało. Gdzieś o pierwszej, po pierwszej zwolniły się stanowiska, więc przyszliśmy tu i coś koło drugiej ja miałem karpika, później miałem następnego i w sumie dobiłem do 5.
Ja też złapałem 5, 3, 4 zerwane, a to z lenistwa, z braku zmiany haczyka.
No, mówiłem dla Daniela po pierwszym, po drugim, żeby zmienił haczyk, bo to jest ta przyczyna, ale jak ktoś nie chce, <laughs> mówi, że zmieni na następną sesję.
Że no, podrosną.
No, to zamiast 8 czy 10 karpików ma 5 wyciągniętych.
Kara być musi.
To co, moi kochani, trzymajcie się i do następnego. Dzięki, Daniel, super sesja.
Dzięki, Paweł.
Hejka.